Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym pięknym dniu. Jak widzicie, jest słoneczna, piękna pogoda, jeszcze jest trochę mroźno, ale my lecimy na Warszawę, na Warszawę. Agata akurat ma event i będzie tam troszkę godzin właśnie na tym evencie z Pure Beauty, a ja w tym czasie będę sobie spacerował po Warszawie i zwiedzał. Już jestem spakowany, jak widzicie, trochę rzeczy się zmieściło i powiem wam, że to auto jest bardzo pojemne, mimo tego, że nie wygląda na pojemne, to jest bardzo pojemne. Jak widzicie, dwie walizki, wózek, torba, jedna na siłownię, plecak ze sprzętem fotograficznym. Uwielbiam za to to auto, powiem wam, że wydaje się małe, a jest tak naprawdę, ma tak naprawdę duży bagażnik. Dobra, koniec tego gadania i lecimy, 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 lecimy. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Zimno mi w dupę!
Uruchamiam ogrzewanie fotela.
Dziękuję! Boże, ona z wałkami poszła, ona z wałkami poszła na stację siku. Masakra. Dzień dobry.
Dzień dobry, skąd zamówienia?
Kawę białą, średnią. Dobra, my już jesteśmy w Warszawie, już zawiozłem Agatę i już jest w hotelu. Tam takim, o, tym wysokim, tym wysokim. Dobra, ledwo co widać. Ja już sobie teraz ustawiłem w nawigacji do Centrum Nauki Kopernika. No i lecimy, lecę z dzieckiem do Centrum Nauki Kopernika. Cieszysz się? Amelka? Cieszysz się, że będziesz się że będziesz miała ciekawe jakieś doświadczenia? <laughs> Tak? Okej, super. Powiem wam, że sobota i ja nie jestem przyzwyczajony do takich korków. Tutaj ciągle stoję, ciągle stoję. No kurczę, każde światła, ruch po prostu taki, że normalnie zwariować idzie. Przejechanie dosłownie, nie wiem, 5 kilometrów to jest kilkanaście minut. No i tak sobie stoimy. Na każdych światłach po 10-20 aut. <laughs> Dobra, jakoś udało mi się tam zaparkować. Jedno miejsce, które znalazłem kilometr od tego Centrum Nauki Kultur. No i teraz cisnę spacerek, cardio z wózkiem. No słuchajcie, normalnie akcja jest. Mieliśmy pójść do tego Centrum Kopernika i się okazuje, że bilety dopiero na 18 są. Uff. I tak to jest właśnie wyruszyć w podróż bez patrzenia na stronę, bez kupienia biletów online, tylko po prostu chcąc kupić je na miejscu. Póki co poszliśmy tutaj nad rzeczkę, nad Wisłę, pospacerować trochę. No i zaraz ogarniam jakieś inne plany. No bo cóż, trzeba zmienić plan, jak pierwszy nie wyszedł. <laughs> Powiem wam, że kilka lat tutaj nie byłem i na tych bulwarach właśnie koło Wisły. I bardzo ładnie tutaj zrobili. Bardzo ładnie, wszystko takie czyste, właśnie zadbane, jakieś ławeczki, jakieś leżaczki, piasek, delfinki. No, fajnie tutaj jest. Jupi! Wiecie, co jest dobre? Jak nie możecie znaleźć swojego samochodu, wchodzicie na aplikację. Tutaj, o, proszę. Jest aplikacja samochodu. I patrzcie. Tutaj jest samochód, tutaj jestem ja. O, zaznaczam sobie, daję pieszo i pokazuje mi, gdzie mam iść. I tak tuptam, tuptam, tuptam. I jest. Aplikacja doprowadziła do celu. No, jedziemy do mamy, hop. Dobra. Lecimy. Fura zaparkowana. Tutaj. O. I lecimy. No, idziemy do środka. I wskakuj, Amelcia, no. O, jakie fajne lustro. No to naciśnij, ale tu na zero. O, pięknie, nacisnęłaś, no. Fajne lustro, nie? Można się przeglądać. <laughs> No, my już pojedzone, jeszcze dopijam kawkę. I zaraz zmykam. Agatę zostawiam tutaj i zaraz zmykam na miasto.
Słuchajcie, ja już jestem w hotelu, w końcu w hotelu, bo doba hotelowa już się rozpoczęła od godziny 15, tylko że jeszcze byliśmy na spacerze po Warszawie, no i to wyglądało w ten sposób, że 4 km jest z hotelu do Starego Miasta. Wsiadłem w auto, żeby przejechać szybko te 4 km i tam zaparkować gdzieś na miejscu. Się okazało, że godzinę, rozumiecie to? Godzinę stałem w korku i zajechałem do tego Starego Miasta. Oczywiście nie było gdzie zaparkować i stanąłem 1,5 kilometra od Starego Miasta i <laughs> wysiadłem z tego auta, bo w końcu mi się udało jedno miejsce znaleźć wolne. No i poszliśmy na nogach. I tak sobie później myślę, kurde, ja po co ja w ogóle brałem to auto? Gdybym wiedział, to bym te 4 kilometry przeszedł, to na to samo by wyszło. I słuchajcie, i pochodziłem, pochodziłem po tym Starym Mieście, po ogólnie koło Wisły i w tym podobne. Pospacerowaliśmy się, nogi mi normalnie w dupę już włażą. <laughs> Ale dobre weszło cardio, nie wiem ile kilometrów, ale na pewno, na pewno, na pewno dobre, bo to były bite kilka godzin chodzenia. No i cóż, wróciłem do hotelu, jest godzina która? 17:19, 17:19 i zaraz wam pokażę, jaki pokój mamy. Jaki pokój, jaki widok. Dobra, no to od czego zaczynamy? Może będę nietypowy i zacznę od łazienki. Chodźcie. Tutaj otwieramy drzwi, tajemne drzwi. Zapalamy światło i tak oto wygląda łazienka. Jest prysznic. O, proszę, taki oto prysznic. Kibelek i lustro. Tutaj się można przypiąć, uśmiechnąć i powiedzieć sobie, że jest dobrze. Dobra, przejdziemy do salonu. Tutaj jest łoże, dwa foteliki, krzesełko jakieś. No ja się tutaj obrócę, spójrzcie w ogóle, jak to fajnie, fajnie wygląda. Mi się bardzo podoba. Taki wystrój, taki domowy wystrój. Jeden salon, właśnie sofki, telewizor, fajne, fajne tapetki. No i widok. Widok co prawda nie jest za fajny, bo widok jest na budynek drugi. Jesteśmy na 15 piętrze. Zwróćcie uwagę, popatrzcie się.
Taki jest oto widok. O! Mógłby być lepszy, a nie taki budynek, no ale cóż. Nie ma co marudzić. <laughs> Ale wiecie, co jest fajne? Fajne jest to, że tutaj jest właśnie, że tutaj jest ekspres do kawy, kapsułeczki, czajnik, filiżaneczki. Można się bez problemu napić herbatki, kawki. Oto jesteśmy w tym Nyxie hotelu. Tak więc wystrój jest tu bardzo ładny. No i cóż no. Jak ktoś chce chwilę spędzić w takim... Patrzcie. <laughs> Kurwa, jaki obrazek. <laughs> Dobra, idę na dół, tam do niej. Może co tam będzie do zjedzenia za free. <laughs> I patrzcie, jaki bajer. Hop. Restaurant. Jedzie. Nie ma przycisków, nie ma nic. Amelcia, nie naciskaj. Nie ma przycisków, nie ma nic. Jedzie w konkretne miejsce. Ja no żartuję, aż tak szybko to nie jedzie. Amelka, gdzie jesteś u cioci?
Okej, na ten poziom weszłyśmy, ale do gotowania to tylko ze mną.
No, my już po imprezce, ja sobie tam wypiłem piwko pierwsze od kilku lat. Dobra, zobaczę, jak ta siłownia wygląda. Może się wybiorę z samego rana na nią. Aż mi korci, żeby wstać o 5 i się wybrać. Gdzie to w ogóle jest? O, tutaj. I patrzcie. Ty, faktycznie, ciężarki, ławeczka.
Super.
Super. <laughs> Bieżnia. O. Amelka, robimy trening? Czy rano? Robimy dzisiaj trening, czy rano wstajemy i robimy trening?
Rano.
Jak myślisz? No i spróbuj iść do przodu.
Nie obiecuję, nie obiecuję, ale postaram się rano tutaj przyjść i zrobić swój trening. Zobaczymy, czy mi się uda, czy jednak wygra taki odpoczynek ze mną, takie lenistwo, że będę spał dłużej i jednak tutaj nie przyjdę. Nie wiem, przekonacie się za niedługo. Z tego, co chcesz robić? Amelka, ty chcesz ćwiczyć?
Tak.
Pokaż się tutaj. Popatrz się tutaj. Amelcia, ty chcesz ćwiczyć?
Tak.
<laughs> Dobra, chodź. Chodź do pokoju, idziemy spać. Idziemy spać.
Włącz mi to.
Nie będę ci włączał, chodź.
Nie wolno.
<laughs> Amelia, chodź. Idziemy do pokoju spać. Bo już jest późno. <laughs> Jaka chętna na ćwiczenia. <laughs> Dobra, chodź Amelcia. Chodź, idziemy spać. Ale powiem wam, że hotel bardzo fajny. Jest wszystko, co potrzeba. I chodź, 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 chodź. I na tej siłowni jeszcze jest woda darmowa. Tak więc no, niczym się przejmować nie muszę, tylko rano wstaję, idę tutaj, zjeżdżam po prostu w dół, idę tutaj, trenuję, wjeżdżam do góry. No i co? No i zaczynam dzień kolejny. I jedziemy, i jedziemy do góry. Ale patrzcie się, jak szybko.
Tak, szybko.
No.
Jedzie to.
Szybko jedzie, nie?
Tak.
Mua.
Obuszę.
Dobra, jesteśmy na miejscu, chodź, lecimy.
Chyba jestem.
I gdzie jest nasz pokój? Tutaj chyba. Takie labirynty.
Chyba tu jest. To
Dobra, tutaj. O, jest. Dobra, wskakuj. Wskakuj, wskakuj, wskakuj. Zapalamy światło, hop. I jesteśmy. I jesteśmy w naszym centrum dowodzenia. <laughs> Dobra, przed nami jest kąpanie, przed nami jest uśpienie tego małego gada. No i cóż no, może coś ja wam jeszcze powiem. Zobaczymy, zobaczymy. Póki co idę się kąpać, kąpać gada, no i usypiać.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar.
Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym dniu. My już jesteśmy po śniadaniu, ogarnięci, spakowani. Tutaj mam rzeczy, część rzeczy. Idę do auta, żeby zapakować i zaraz lecimy na zoo.
All looking for adventure. We are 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 all looking for adventure. Oh, wake up heart and wake up mind, and see the world is yours to find. And know with every passing day there's more calling you out, out to explore. Get up and go. There is joy found in the race, and I feel it in the place where I'm free. And I simply can't deny it, that I feel adventure calling out to me. Yeah, we are all looking for adventure. We are all
No, my już jesteśmy w domu, jest godzina 16. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał film. Jeśli tak, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach, no i do pisania komentarzy. No i cóż, trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!
looking for adventure. We are all.